Okej, słuchajcie, dzieciaki.
Ciebie.
Jedziemy na basen. Chodźcie, jedziemy.
Mogę kierować.
Dobra, na, ty najpierw załóż ponton, bo ty nie potrafisz pływać. Najpierw zakładaj ten swój ponton i przebierz się w tą samą...
To zaraz będę.
W to samo, co twój brat, bo twój brat to Sigma.
Mm, nie mogę skoczyć.
Ja już lecę, ja już lecę, ja już lecę, ja już lecę. Co ty tam robisz?
Kebaba jem. I tak głośno pierdolę.
<laughs> O Jezus Maria, gnoju. Ja nie mogę z tobą.
Przepraszam, ale ja też mam ważną sprawę. A zrobię ci, jak mama wróci, bo chce kebaba, czy sam? A gdzie, a mogą być proste? A Bartek chce zupę?
Nie.
Okej.
Ja chcę.
Chce? Czekaj, czekaj.
Chcę.
Chcecie zupę obydwoje, tak?
Jezu.
Pomidorówkę?
No, ja
Tak
To
chętnie zjem.
chcemy!
ja wam później ugotuję. No czekaj, ja mam głodne dzieci w domu.
Tak chcemy, tato, chcemy. Dobra.
Dobrze, już jestem przebrany, właśnie tylko mu, tylko że nie będę się w ponton ubierał.
Nie, no to jesteś jakaś żenuła.
Ubierał do kierowania auta.
Nie. Wsiadaj, dzieciaku, bo cię rozjadę.
Gdzie jesteś? Ej, no wpuść mnie na kierownicę.
Będziesz siedział w... z przodu i tak to już jest wie. No mordo, nie, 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 nie.
Idę do mojego brata.
Czemu ty nie masz tej... Ja.
Jejku.
Ale... <laughs> Ja, a widzieliście, jakiego skilla ja zrobiłem?
<laughs>
Widzieliście to? Ło!
Auto lata.
Co się stało? Chyba ten typ od kebabów się wyprowadził. Pierdol takiego. No widzicie? Jak usłyszałem swój blog tych kebabów, to powiedział, nie no, ja chyba zamykam tą budkę. I dobrze. Ta budka z... miała niezdrowe kebaby. Bo, bo pewnie nam dom <laughs> rozwaliłeś nim, bo tak mocno pierdnąłeś. Pewnie nam dom mordo, mordo rozwaliłeś.
A gdzie jest basen?
A za chwilę do niego pojedziemy. Co to? Co to jest? Powiedzcie mi, co tu jest. Widzicie, już jest tam basen.
Mm.
A to chyba, to nie jest prywatny tego domu. Na pewno. No widzisz? To jest basen publiczny. No, co tutaj ktoś jest? Okej.
Aha, basen publiczny.
No. Ja sobie tutaj poleżę. Tato, wszystko z tobą dobrze?
Ej, a ktoś wie, jak otworzyć tą kłódkę?
Nie, nie ma do niej kluczy. Chodź, brat, pokąpiemy się.
To zaraz tylko założę ten strój.
Jezu, tam jest głęboka woda, brat! Szybko! Zakładaj kaczuszkę, bo się utopisz.
Dobra, płynę. Mm.
Ej, to są jakieś lipne pontony, one nie działają, pomocy!
O, bez sko... Nie no, patrz, jak to się robi.
Ale, ale dom. Dzwoni do drzwi. Halo. Witam, dzwonię.
Widzą tą kłódeczkę.
Witam do drzwi, jestem małym dzieckiem. O nie, ona mnie chyba z tobą.
A ja, a ja lubię jeść kebaby.
Ej, bo ona nas goni. Dzień dobry. A, ucieczka! Ucieczka! Holly, cholipka. O co ty do mnie chodzisz?
Ej, kluczy leżą na dnie.
Tato, bo on mnie zgubił.
Klucz od tego leży od dnie, na dnie.
Dobra, brat, w następnym odcinku ich poszukamy.